Cześć wam wszystkim! Witam was serdecznie i gorąco, tu znowu Rexlu. A więc dzisiaj taki pokaz, mały poradnik, ukryte przejście. Ta da da da. A więc, co, co on pitoli w ogóle? To są jakieś dwie wieżyczki wybudowane. A no właśnie, um, o to w tym wszystkim chodzi. Poradniki dodaję dosyć rzadko, gdyż są to moje własne autorskie pomysły i przemyślenia. I tak, tutaj mamy normalnie jakiegoś stone'a, wchodzimy, mamy jakieś wieżyczki strażnicze, nie wiadomo, o co chodzi. Już wam wszystko mówię. A więc e, chcemy zrobić sobie jakiś tajny pokoik, czy coś w tym stylu w jakimś murze. Tutaj na przykład mam tak, czy tajne przejście. A więc e, nikt nie wie, gdzie coś jest i tak. Mamy tutaj gdzieś ukrytą dźwignię. Ona jest dokładnie tu, bo ja znam jej pozycję. A więc rozsuwamy, zakrywamy z powrotem i mamy rozsunięte. Cóż to się stało? O, tu mam jakiś brak. I możemy wejść sobie teraz już do tego pokoiku, gdzie tutaj mamy tajny pokoik. To jest taki na potrzeby filmu zrobiony pokoik. A więc i mamy ukryte. Z powrotem idziemy tutaj do tej dźwigni i zasuwamy. I co się stało? Z powrotem mamy cobblestone'a. Oczywiście zamiast tego cobblestone'a, e, Boże, przepraszam, stone'a, możemy dać schodki, które będą na górę prowadziły. Jednak jak widać, od razu te schodki nie są do końca dobrym pomysłem, gdyż widać nam sticky pistony, które po prostu zasuwają. A więc e, tak, e, cały mechanizm opiera się na sticky pistonach, które oczywiście kleją, e, dlatego potrafią zabrać ze sobą klocek z powrotem, tak? Um, I tu się te klocki wsuwają, a potem po przeciągnięciu dźwigni one się z powrotem wsuwają. Myślę, że nie będę musiał pokazywać wam całego systemu, jak się go buduje, gdyż jest to dosyć proste. Wejdę wam tylko do środka, pokazać tak z grubsza. A więc tutaj to idzie do środeczka, ładnie wszystko. Nie mogę tam wejść. Um, tutaj wszystko mamy te pistony podłączone. Um, tutaj do samej góry i jest przejście oczywiście na dół. Repeatery są tylko do przedłużenia sygnału, e, nie do żadnych opóźnień i idzie to sobie tutaj na dół do drugiej strony. No i to by było w sumie na tyle z całego mechanizmu. Troszkę poniszczyłem.
Myślę, że takie ukryte przejścia są warte dosyć bezpieczne. E, nie ma tu żadnej kombinacji z lawą, z łódkami, a więc nie podpalimy się ani nic. I myślę, że też trudne tak do wykrycia. Przede wszystkim ja bym się osobiście nie domyślił, że tutaj coś jest, bo dla mnie to wygląda jak zwykłe jakieś wejście na dwie wieżyczki. Także życzę wam powodzenia w waszym mechanizmie i do zobaczenia.